A witajcie, ja jestem Asiokk, a to jest kolejny odcinek z Minecrafta po dosyć dłuższej, dłuższej przerwie nagrywania Raymana. I w ogóle po dłuższej przerwie. Strajki są, a ja zamiast w ogóle nagrywać postanowiłam, nie wiem, odpocząć czy coś. W każdym razie, halo, patrzcie się, w końcu jest Minecraft, gdzie jest Roblox, nie mam pojęcia, ale witam was bardzo serdecznie po dłuższej przerwie. I tak, mam shadery. W końcu po tylu latach grania w Minecrafta nareszcie mogę sobie pozwolić na shadery. Co dzisiaj w odcinku będziemy robić? Prawdopodobnie pójdziemy dalej gdzieś na któryś biom, myślę albo nad górzystym biomem, czyli hillsami, albo do tundry, która jest w tamtym miejscu. Więc, au, <laughs> jestem idiotą. Więc wypadałoby się przygotować. Więc... Ame, nie pisz! Pozdrawiam Ame. I tego typu rzeczy. Pierwszy raz mówię jej, że nagrywam i ona oczywiście musi napisać Ame, dzięki. Może się skupmy na grze. Czy tu jest... Ile tu jest krów? Bo od tego zacznijmy. Są 3 krowy. 8 steków powinno mi starczyć. Dobra, w poszukiwaniu dalej idziemy na naszego obsydianu. I co jest? Czy to tak powinno być w shaderach, że ta ręka przechodzi tak przez... Mi się wydaje, że w normalnym Minecrafcie tak nie ma. Hold on. Hold on. Nie to. Coś mi tu nie gra. Weźmy na chwilę, wyłączmy. Bo tak. No. <laughs> No to tak ewidentnie nie działa. Dobra, spróbujmy jakiś inny... Co ty masz z tym? Spróbujmy w takim razie jakiś inny shader, na przykład ten i zobaczmy, czy w takim razie tutaj też... No, ewidentnie na shaderach to tak działa. O Jezu, ale ten shader ładnie wygląda. Może zagram na <laughs> tym, bo tak. Mam nadzieję, że chociaż stałe 60 FPS-ów będzie, więc miło by było. No na tym teksturpaku akurat ten shader idealnie pasuje, bo używałam tamtego na innym teksturpaku tylko po to, żeby ładne niebo mieć w nocy. Gincie, dziękuję. Dobra, chodźmy więc w takim razie dalej. Mam nadzieję, że tutaj nie ma żadnych tych dziur, bo już nie pamiętam. Tak dawno nagrywałam tego Minecrafta, że nawet nie pamiętam, <laughs> gdzie były dziury, a gdzie nie. Jezu, jak się zlękłam! Dobra, ej, bo skoro o dziurach mowa, przecież tam będą dziury. Jestem idiotą. Dobra, to w takim razie... Nie, ja to chyba połatałam, z tego co kojarzę. Dobra, bo na tych shaderach będzie mi ciężko. Mam pochodnie, całe szczęście. Zbroja jest, miecz jest, kilofy są. W razie czego jakby były jakieś diamenty do wykopania. Wszystko jest ideolo. Dobra, idziemy tutaj. Danger level, high. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Gdzie wy się ukrywacie?
Dobra, chyba po prostu cię mogę tutaj zjechać w taki sposób. Ale jak zresztą? No, tak, wychodźcie. Zapraszam. Zapraszam was bardzo serdecznie, żebyście sami wychodzili. Those noises gives me an unpleasant feeling. W sensie te dźwięki, jakieś tam uczucie. No. Chcesz się bić na łuk? Przez chwilę się zastanawiam, gdzie mój łuk, a on po prostu się wtopił w teren. Dobra. Well, hello there. Czy tam był Ender, czy mi się wydawało? Czy to po prostu... A, to ty tylko byłeś, dobra. No to będzie quality gameplay, widzę. Tam jest mob spawner! Nie! O nie, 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 ciebie tym bardziej nie chcę. Ej, bo zaraz mi strzały się Ty! Przestańcie mi się tu... Wy się będziecie ciągle respić, bo tu jest mob spawner wasz, co nie? O Jezusie. Okej, muszę przyznać, że jednak na shaderach tutaj jest ciemno. Więc... Nie, tu nie ma. Dzień dobry. Widzę. O, ty jeszcze... Ile mam strzał? 11. Daj! Ale nie w taki W sumie dzięki. Whatever. Dobra, wypadałoby jeszcze tutaj dać pochodnie, bo słabo widzę. Come at me, bro. Żartowałam, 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 żartowałam. Never mind. No. On ma miecz, on ma miecz. A ja... Dobra, dobra. Zrozumiałe, zrozumiałe. Tak, jestem nobem w PvP, ale co tam? O, diaksy. Szybko, szybko, szybko. Wywalaj. Powiedziałam wywalaj. Jeszcze coś tu chodzi. No, ja walę. Co, gdzie i dlaczego? Tu jest więcej niż jeden? A dzień do... Czy wy se żartujecie? Gdzie ten creeper? Tu sobie jeszcze.
To było zaplanowane. Dobra, chyba tutaj wszystko jest w takim razie wyczyszczone. Cieszę się niezmiernie z tego powodu, czyli niepotrzebnie wzięłam to jabłko. Well fuck. Zobaczmy, co tu jest w skrzyni. Na pewno tu jest obsydian. Jest jeden obsydian, dziękuję bardzo. I 3 diamenty, więcej strzał. O, idealnie. Lepsze złote jabłko. Tutaj widzę świnkę. Enchant jej. Sadzonki spoko, wszystko pięknie, fajnie. To chyba zniszczę, bo raczej nie wydaje mi się, żeby tego potrzebowała, a dla expo sobie po prostu to wezmę. No to tak, to teraz pozostaje mi wydobycie rud i pójście do następnego biomu, tak mi się wydaje? Nie wiem, bo jakby się patrzeć, to za dużo nie ma co tu robić. Mapka survival jak survival. W sensie, no, nie taki do końca, bo jednak są tutaj te rzeczy, które... Mamy po prostu jeden główny cel. To nie jest tak, że mamy kilka tych celów czy coś. To jest po prostu jeden główny cel i... No i nic z tym nie poradzimy. Ale so sorry, jeżeli będzie ciemno przez te shadery. Ale w sumie to się przyznam, że <laughs> nawet u mnie na monitorze jest tak po prostu ciemno, że sama większość rzeczy nie widzę, więc to wcale nie jest takie... Jest no nic... Już się przyzwyczaiłem do tego, że po prostu jest ciemno, ale czasami w niektórych grach to ja po prostu nic nie widzę. Na przykład jak w ESO gram czy coś innego, to muszę tak przybliżyć się do ekranu, bo ni chuja nie potrafię dojrzeć, o co chodzi. A jeżeli mi się uda, to może dzisiaj nawet pójdziemy do Netheru, bo w sumie to będzie czwarty wtedy odcinek? 4-odcinkowy survival. To by było szybkie. No ale bądźmy szczerzy, nie ma co sztucznie przeciągać. Aczkolwiek mamy jeszcze Hills, czyli tamten. I jeszcze mamy bagno. Ten domek nie wygląda tak jak ten bagienny, więc mi się wydaje, że pod tym coś będzie. Tak na pewno będzie. Kurde, ale ten Minecraft na shaderach jest cudowny. Dobra, <laughs> przepraszam, ja już nie będę. Amen, czy ty znowu do mnie piszesz? Amen, nie! Wrzućmy do skrzyni w takim razie nasz obsydian. I mam nadzieję, że jak będę budować, to się nie pomylę. Bo wtedy byłoby słabo. A czy tutaj mogę dać na to... Jasne, czemu bym nie dała na to skrzyni? To wygląda idiotycznie, ale co tam poradzę. Weźmy to więc wszystko tu. Te diaksy może dajmy z diaksami. Gdzie są diaksy? Tu są diaksy. 24, to chyba nam już starczy na zbroję, z tego co pamiętam, bo już ja nawet nie kojarzę, ile to było na tą zbroję. A to wezmę. W sumie wsadzę tutaj... Przecież wykopałam węgiel. Wsadzę tutaj ten węgiel. A to wezmę tam tutaj. Czy to jest książka? Tak tu... A mamy anvil, to na to git w takim razie. Miałam zrobić jakieś bardziej piękniejsze łóżko, ale jakoś niespecjalnie mi się chce. Jestem zaleniwa na to. Cóż poradzę.
Czy coś tu mogłabym jeszcze zrobić w takim razie? Wezmę tą osobną skrzynię, postawię ją, nie wiem, tutaj w tym miejscu, bo tutaj się nie da. Chociaż jakby się uprzeć, to w sumie się da. <laughs> Proszę bardzo. Dobra, to był zły pomysł. To w takim razie nie wiem, co z tą tabliczką zrobić. Po prostu ją sobie gdzieś postawię. Kurde! Ale fajne słońce. Dobra. Bo ja się zachwycam tymi shaderami i tak dalej, i tak dalej, ale po co? Dobra, mamy marchewki w sumie, więc mogę to pójść posadzić. O kurde, melony urosły. <laughs> To fajnie w takim razie. To wezmę. A bo my jeszcze enchant mamy zrobić. Właśnie, to jest to, że musimy jeszcze wyzbierać tyle rzeczy. Dobra, sorry, zamyśliłam się nad tą krową, bo wiecie, genetyka, no teoretycznie krowa, ona jest adoptowana. Ewidentnie ta krowa jest adoptowana. <laughs> Dobra, nieważne. Dlaczego ja myślę teraz o biologii? To biologii, tak nie lubiłam biologii, jak miałam. Po prostu nie. Potrzebuję więcej strzał, to jest pewne, ale nie mam skąd ich wziąć, bo... No bo nie mam. Nie chcę. Bądźmy szczerzy, kto w dzisiejszych czasach robi strzały w Minecrafcie? Znaczy wiem, że kiedyś się robiło, ale... Ale żeby teraz? W sumie więcej, bardziej się opłaca zabijać te szkielety, ale jak ktoś ma niepotrzebny krzemień, to why not? Czyli idziemy teraz na hills, do Hillsa? Dobra. Na Hills. <laughs> Idziemy Hills, co? Będę potrzebować trochę skór w takim razie. Gdzieś muszę jeszcze zrobić enchant, gdzieś tutaj w tym miejscu i myślę, że albo zrobię... W sumie nawet nie mam gdzie tutaj dać enchanta, zacznijmy od tego, że nie za bardzo mam. Chyba żebym, nie wiem, gdzieś pod ziemią zrobiła, bo bądźmy szczerzy, ale pod ziemią tutaj to jest strasznie dużo miejsca, więc... A też dużo tam wykopałam, więc... What? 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 Okej. Słyszę mojego psa szczekającego, ale jej nie wpuszczę, bo będzie mi tutaj szczekać. Tak nie wolno. Ja jestem profesjonalnym YouTube. <clears throat> Tak, z pewnością. Jak będziecie gdzieś tak leciutko słyszeć mojego psa, przepraszam, ale mój pies jest praktycznie w zupełnie innym miejscu. Co? O, ta droga wygląda bardzo, bardzo <laughs> wygląda bardzo na uszkodzoną. Może to tylko znak? Znak, że powinieneś przystopować. To ja wracam po dyrta. A w sumie 64 taki, co? 64 dyrta, no to na spokojnie. O, widzę, że tu krowy urosłyście. Rozmnażanko tam, gdzie jest moja pszenica. Tutaj proszę bardzo, idealnie dwie. Chodźcie tutaj, chodźcie, chodźcie.
No ewidentnie jak z tego mogła wyjść następna adoptowana. <laughs> Czy na aby na pewno tak wystarczy? To jest dobre pytanie. Czy stamtąd też jest taka... Stamtąd... Mogłam iść tamtędy. Mogłam iść tamtędy. Jestem idiotą. Jak zawsze. Teraz nie puszczać shifta ani nie skakać. Ja mam zepsutą spację. Jeżeli skoczę przez przypadek... Słyszę was. Słyszę was, moby. Chyba wiem, gdzie jesteście. O nie, słyszę małego zombiaka. No to ma przerąbane. Tynia, przestań szczekać tam. Dobra, ja wezmę jeszcze trochę tego węgla. W takim razie. Ja dzisiaj gadam dziwnie, więc przepraszam za to bardzo, ale no... O, złoto. Czy to... Tak, tak to działa w Minecrafcie, że na szczycie góry są diamenty. Tak to jest. Ale dobra, wezmę. Coś tu jeszcze jest, bo nic nie widzę. Nie. No to kopiemy dalej. Weźmiemy złoto. Nie wiem po co, ale weźmiemy, bo skoro jest, no to kto zabroni. Nie lubię tych dźwięków. Mamy 2019. A zombiaki nadal głupie. Dobrze się tam... Fajnie się tam palisz? Fajnie? Dobrze się bawisz? O, tu jest wyjście. O nie! O nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Noju. Mam nadzieję, że tu spawnera nie ma. Ale słysząc tyle dźwięków, mam złe przeczucie. Mam bardzo złe przeczucie. Oh my god, ale ten pająk zaczepiście wygląda. Nie ma. Dobra, to jest bardziej rozbudowane. Ja słyszę silverfishe i to mnie drażni. I boję się, że za tymi diamentami mogą być. Albo nie. Dobra, weźmy, wykopmy każdą rudę, jaka jest możliwa do wykopania tutaj. I się cieszmy. W ogóle to chciałam się zapytać, bo nie jestem pewna co do tego. Czasami jak na przykład na jednym takim naszym serwerze survivalowym, gdzie kopaliśmy ze znajomymi, czasami spotkaliśmy się na silverfishe, po prostu kopiąc normalnie tutaj, tak po prostu silverfish! Dobra, nie słyszałam, żeby się jakiś zrespił, ale tam jest creeper. Ciebie chyba zniszczę.
To się ciągnie dalej. Nie pisać do mnie na Discordzie. Chodzę na shifcie, bo mam nadzieję, że mnie nie usłyszą. Chyba po to jest shift też, co nie? Musi skradać. On ma enchantowany łuk. O kurde. Się uwolnili. Ten skacze jak porąbany, ten zaraz wybuchnie. No. Żeby się tu... To jest quality gameplay. Zapamiętajcie tą chwilę. O nie, to jest silverfish, to już nie. Idź, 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 idź. Nie. O nie, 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 nie. O nie, nie, nie. To chyba wszystkie. A mój pies cały czas czeka. Ty nie, a ty nawet nie wiesz, jakie tu są emocje. Zaś się w tym odcinku nic nie dzieje, ale cóż ja poradzę. Wypadałoby w końcu zrobić jakąś, nie wiem, jakąś porządniejszą serię Minecraftową. W końcu teraz mam shadery, to teraz ładniej to się ogląda. Nie no. Wiecie, Minecraft jest ograny na lewo i prawo, więc ciężko jest w jakikolwiek sposób być oryginalny teraz w Minecrafcie. Nieważne, jakie challenge się zrobi, czy jaki content Minecraftowy, i tak zawsze będzie to było. Ale tak to jest z grami, które są już ograne na... Tradycyjnie muszą być przy lawie diamenty, więc no... Przepraszam, wyboru nie mam. Nie spłońcie. Dziękuję. I teraz pójdziemy na szybko tędy. A, tędy nie wyjdę. Chociaż? Okej. Wygrałam życie. Raczej obsydianu tu nie mamy. Nie zdobyliśmy stąd obsydianu. Fuck. Fuck, fuck, fuck. Nie mówcie, że muszę przekopać cały teren. A może są gdzieś... Może gdzieś pod tą lawą jest, albo pod tą wodą? Au. Weźmy to na chwilę, tak zróbmy. Prawdopodobieństwo, że pod tym drzewem będzie skrzynia, jest dosyć spora, ale nigdy nie wiadomo, jak to może dokładnie być. Powiedzcie, że to jest skrzynia. A, fuck my life. A tam jest Stefan. Tu cię mam. Trafię? Kurde. I see you, bitch. Nadal nie wiem, gdzie może być. Dobra, wydaje mi się, że po ciemku tutaj tego nie zobaczy. Co tu robi jeszcze creeper? To jest za ciemno. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Dobra, I got this, I got this. Nie widzę za bardzo tutaj, musi być trochę jaśniej, więc ja po prostu pójdę się przespać, I guess. O nie, tam na drodze jest creeper. Boję się tu chodzić. Boję się tu chodzić. Dobra, cześć creeper. No, <laughs> miałeś iść. Ja jestem idiotą, przecież mam shadery, przecież pochodnie mi w taki sposób działają. Cześć pajo jająk, czemu ty tak wyglądasz dziko? Oj, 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 impreza idzie. You shall not pass. Na razie. I nagle rodzice są podobni. Okej. <laughs> Nie rozumiem tego teksturpaka. Co chwila zmienia skiny. <laughs> Ja nawet z tej gry nie wychodziłam, więc nie wiem, dlaczego teraz nagle. A, mniejsza. Potrzebujemy iść tam i na szybko jeszcze znaleźć tą skrzynię z obsydianem i wtedy można zakończyć praktycznie odcinek. W międzyczasie będę później po prostu budować ten jakikolwiek no, gin, dobrze ci tak. O, villager. Bye. O mój Boże, dawaj, dawaj, dawaj <laughs> Dawaj strzały. Dobra, lećmy więc w takim razie szybko, gdzieś tam już się znowu respią zombiaki. Lećmy szybko w takim razie, znajdźmy tą skrzynię i zakończmy odcinek, bo w następnym, który prawdopodobnie nagram zaraz. Albo wtedy, kiedy zbuduję ten cały enchant. Czyli sobie trochę posiedzę i będę czekać, aż mi trzcina urośnie. Aha, XD. No to śmiechom nie było końca. Pytanie, gdzie mogę tutaj znaleźć ten obsydian? Ale czy czasem z 10 obsydianów nie wystarczy w sumie zbudować tego? Mi się wydaje, że wystarczy 10 obsydianów, więc no. O. <laughs> Nieważne. O kurde! Dobra, Protection 3, steki, kolejne złote jabłko. Kurde, ale nas szykują na to. Nawet nam dali flinta po prostu, żebyśmy się cieszyli. Dobrze, to w takim razie to poszło szybciej z tym, niż myślałam. A, no cóż. Wydaje się, że w tym momencie możemy zakończyć odcinek. Także dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i w następnym, prawdopodobnie ostatnim już Minecraftowy będzie, znaczy Minecraftowy w sensie tego sezonu będzie po prostu pójście do tego Netheru, który zbudujemy właśnie F5, który zbudujemy właśnie w tamtym miejscu, więc będzie ciekawie. Czy trafię?
Nie wiem. Dobra, nie tracę więcej strzał, bo... <gasps> Ja mam enchantowany łuk! Ale faza. Dobra. Dobra. <laughs> Dobra, to by było tyle. Trzymajcie się, no i do usłyszenia do następnego odcinka. Także no cześć. <laughs> Nawet się żegać nie umiem. Co to ja za youtuber jestem? Ja.